Cześć! Po młodych informacjach witam Was w top 3 crossoverów 2019 roku. Zaczynamy! Audi Q3 Sportback. Sportback, czyli wersja coupe i ta odmiana trafiła do drugiej generacji Audi Q3. Odróżnia się całkiem innym odrobinę poprawionym grillem oraz zderzakami. Audi Q3 Sportback jest dłuższe o 1,6 cm od normalnego Q3. Bagażnik ma pojemność 530 litrów. Koła mają średnicę 17 lub 18 cali, opcjonalnie 19 lub 20. W gamie znalazły się silniki 1.5 TFSI 150 koni mechanicznych, 2.0 TFSI 230 koni mechanicznych oraz 2.0 TDI 150 koni mechanicznych lub 190 koni mechanicznych. Wnętrze nie różni się niczym od swojego normalnego odpowiednika. BMW X1 po liftingu. X1 to najmniejszy SUV w gamie X, ale trochę dłuższy od X2. Zmianami, które przeszło X1, to przeprojektowany zderzak, grill, reflektory, dodano nowe kolory lakierów. Z tyłu zmieniono tylnie światła oraz przeprojektowano zderzak. Pod maską jednostki R3 i R4 z mocami 116 koni mechanicznych i 231 koni mechanicznych. We wnętrzu zmienił się ekran centralny, który ma teraz 10,25 cala. Ford Puma. Puma to dawniej produkowany od 1999 do 2001 roku model coupe. Ford wskrzesił model, ale przeprojektowano go na niewielkiego crossovera z dużą atrapą chłodnicy, tak zwanymi żabimi LEDowymi reflektorami. Z tyłu ładnie się prezentuje linia nadwozia i tylnych lamp. Ma 253 cm rozstawu osi, w gamie znalazły się jednostki napędowe o mocy 95 do 155 koni mechanicznych. Obecnie w ofercie mamy wersję ST-Line oraz Titanium X. Również Teslą przechodzi Puma ST. We wnętrzu mamy podobnie jak w Fieście, ale tu są inne oprogramowania. Wyświetlacz o 24-bitowej głębi kolorów oraz 12,3 calowy ekran. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jutro na nowe moty informacje. Hej!